Francuz, Polak i Rusek lecą samolotem. Nagle samolot zaczyna spadać. Jedynym sposobem na uratowanie pasażerów jest zmniejszenie ciężaru maszyny. Pilot wyrzucił już wszystkie bagaże, ale samolot dalej obniża lot w szybkim tempie. Wpada na pomysł, że trzeba poświęcić pasażera. Posyła po Francuza, naświetla mu sytuację i pyta, wyskoczysz? Nie wyskoczę. Francuz, a za modę nie wyskoczysz? Za modę? Za modę to wyskoczę. Wyskoczył, ale samolot spada dalej. Pilot każe zawołać Ruska. Mówi mu w czym rzecz i pyta, wyskoczysz? Nie wyskoczę. Rusek, a za modę nie wyskoczysz? Pieprzę tą modę. Rusek, a za rewolucję nie wyskoczysz? Za rewolucję? Za rewolucję to wyskoczę. Wyskoczył, ale samolot dalej spada. Pilot decyduje poświęcić trzeciego pasażera i posyła po Polaka. Mówi mu, jak się sprawy mają i pyta, wyskoczysz? Nie skoczę. Polak, a za modę wyskoczysz? Pieprzę tą modę, nie skoczę. Polak, a za rewolucję wyskoczysz? Pieprzę tą rewolucję, nie skoczę. Na to pilot odwraca się do stewardesy i mówi, wiedziałem, że ten pieprzony Polak nie wyskoczy. Co? Ja nie wyskoczę? Spotkali się Rusek, Polak i Niemiec. Wypili trochę i przechwalają się, który kraj ma większe samoloty. Rusek mówi, u mnie to mają takie samoloty, że jak drużyna piłkarska jedzie na mecz, to trenują podczas lotu. U mnie zaś, mówi Niemiec, mają takie samoloty, że wojsko podczas lotu urządza w nich manewry. Następnie odezwał się Polak, opowiem wam historię pewnego polskiego samolotu. Kapitan spojrzał na konsolę i mówi, że wykrył jakieś błędy w urządzeniu. Wysłał mechanika na lewe skrzydło, żeby naprawił usterkę. Mechanik wziął Fiata sto dwadzieścia sześć P i pojechał na lewe skrzydło. Wrócił po godzinie i w raporcie oznajmił, że nic nie wykrył. Wysłał więc kapitan drugiego mechanika z tym samym zadaniem, ale na prawe skrzydło. Mechanik również wziął malucha i pojechał na prawe skrzydło. Wrócił po godzinie i również nic nie wykrył. Więc kapitan się wkurzył, wziął Poloneza i pojechał na ogon statku. Wrócił po dwóch godzinach. Powiedział, że jakiś debil nie zamknął okna i na pokład wleciały przez nie dwa samoloty, rosyjski i niemiecki.
Nauczyciel wchodzi do klasy i mówi, kto głupi wstać. Jasiu wstaje. Nauczyciel pyta, czemu wstałeś? Bo nie chciałem, żeby pan tak sam stał.
Dziadek dał Jasiowi dwadzieścia złotych na urodziny. Mama obserwuje Jasia. Wreszcie mówi, Jasiu, podziękuj dziadziusiowi. Ale jak? Powiedz tak, jak ja mówię, gdy tatuś daje mi pieniążki. Jasiu zwraca się do dziadzia. Czemu tak mało? Nauczycielka daje klasie zadanie. Ułóżcie zdanie zawierające słowo ananas. Pierwsza zgłasza się Małgosia. Ananas jest zdrowym owocem. Później zgłasza się Paweł. Ananas rośnie na palmach. Teraz ty, Jasiu, mówi nauczycielka. A Jasiu na to. Basia puściła bąka, ananas leci smród. Nauczyciel pyta Jasia, jakie znasz żywioły? Ogień, woda i piwo. Piwo. Jasiu, co ty wygadujesz? No tak. Zawsze, gdy tata wraca do domu pijany, to mama mówi, ojciec znowu w swoim żywiole. Podczas meczu piłkarskiego, siedzącego na trybunach Jasia zagaduje mężczyzna siedzący obok. Przyszedłeś sam. Tak. Proszę pana. Stać cię było na tak drogi bilet. Nie, tata kupił. A gdzie jest twój tata? W domu, szuka biletu.